Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj zrobię pyszną kanapkę na śniadanko. Nie będzie to nic wymyślnego, nic, czego my nie znamy, ale po prostu miałem chęć pokazać Wam, jak czasami jadam w niedzielę śniadanie. A więc zaczynamy. Na patelnię kładę kilka plastrów bekonu. Ponieważ będę robił y, dwie kanapki, to po trzy plasterki bekonu na każdą. I kładziemy osobno, tak żeby można było później zdjąć. Teraz przygotuję samą kanapkę. Będziemy potrzebowali kilka kromek tostowego chleba. I teraz tak, smaruję kanapkę z jednej strony musztardą i majonezem. To jest ostra musztarda Dijon. A teraz majonez. Teraz sypię szczypiorek. Kładę plaster cheddaru. Przykrywam. Teraz z wierzchu z jednej strony smaruję masłem. Teraz odwracamy bekon. Zobaczcie, jak jest fajnie rumiany z wierzchu. I teraz tak. Do miseczki wbijam jajko. Dla bezpieczeństwa i dla wygody. A dlaczego dla wygody, już mówię. Delikatnie jajko wylewamy na bekon i przytrzymujemy tak, by żółtko nie spłynęło nam na bok. Przytrzymujemy małą chwileczkę, żeby białko się ścięło. I tak smażymy dotąd, aż jajko będzie gotowe. Bekon i jajka są już gotowe, więc zdejmujemy je z patelni. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Ja lubię żółtko, jak jest płynne. A jeżeli nie lubimy płynnego żółtka, to po prostu odwracamy i je przysmażamy. Teraz na patelnię wkładam grzanki. Posmarowaną stroną do dołu. A z drugiej strony smaruję masłem.
Smażymy dotąd, dopóki nie będą z każdej strony bardzo złociste, bardzo rumiane i lekko chrupiące. A więc czekamy i za chwileczkę odwracamy. Chleb nie jest gruby, za chwileczkę cheddar się zacznie rozpuszczać. I to jest to, na co czekamy. Grzanki są gotowe, więc przekładamy je teraz na talerz. Zobaczcie, z drugiej strony pięknie zrumienione. I teraz co zrobię? Zobaczcie, otwieram. Zobaczcie, jak cheddar pięknie się rozpuścił. I do środka wkładam jajko z bekonem. I teraz drugą. Ale pach, zapach. I moje śniadanie jest przygotowane. Teraz odstawię tak i pokażę Wam, jak wygląda, jak się to przekroi. Wygląda obłędnie. I próbujemy. Chrupiący bekon. Mmm. Chrupiąca kanapka, jajko. Po prostu klasyk. A jaki pyszny. Kilka składników. piętnaście minut, a jakie śniadanie wypasione. A ja Państwa serdecznie zachęcam do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam takich śniadań. To jest po prostu zajebista.